Szczęść Boże! Przekaz Pana Jezusa do polskiej duszy ukrytej. trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umiłowani serca mego, w nim jesteście umieszczeni, bo miłość moja wszystkich obejmuje. Naprawdę o każdego się troszczę. Niektórzy powodują boleści serca mego i krwawienie ze świętych ran, które powstały dla ocalenia waszego. Jak długo jeszcze znosić muszę ogrom nieprawości waszych, obojętność porażającą, brak nawet małej chęci odkrycia, czy istnieję i czy rzeczywiście pełen jestem miłości. To tak bardzo boli. Patrzę na me dzieci, tak bardzo obojętne, zajęte poszukiwaniem dóbr materialnych, gromadzeniem rzeczy bezwartościowych, nie zastanawiające się nawet nad tym, co stanie się po ich śmierci, a jej zaistnienie może być nieprzyjemną niespodzianką za chwilę, za godzinę, za kilka dni. I stanie przede mną dusza pusta, nie umiejąca ofiarować dobra i choć odrobinę miłości dla mnie. I wtedy powiem z bólem w sercu: nie znam Cię, tak jak Ty nie zechciałeś mnie poznać w ciągu całego życia swego. Byłem obok Ciebie, wołałem Cię, mówiłem do Ciebie często, by Cię uratować. Dlaczego milczałeś, zajęty zabawą i bezrefleksyjnym korzystaniem z życia? Pośród was zwyciężyła ideologia powszechnego zbawienia. Nie, dzieci moje, tak być nie może. Grzech nieżałowany nigdy nie będzie usprawiedliwiony. Miłosierdzie moje ma granice sprawiedliwości. Pragnę bliskości dzieci moich, ich słów kierowanych do mnie, ich poszukiwania rad u Pana swego, zaufania bez granic. Kiedy widzę oddanie, moja hojność nie ma już granic. Wtedy nieustannie obdarzam dziecko swoje. To ja was stworzyłem i stwarzam nieustannie, zaś dusze, które oddają się mi, obdarowywane są w zależności od potrzeb i mojej mądrości, miłującej i przewidującej. Pragnę być obecny w życiu waszym, prowadzić i radzić, ostrzegać lub otwierać drzwi. Nie jestem Bogiem dalekim, zrozumcie to. Pragnę być naprawdę przyjacielem każdego z was.
Pomogę każdemu pragnieniu takiego życia. Będę pouczał, rozjaśniał ciemności, łagodził konflikty, gdy taka wola w was. Nikt nie może się zawieść na przyjaźni ze mną. Pozwólcie miłości mojej zagościć w duszach, byście i wy nauczyli się dawać miłość, nie szukając swego, byście próbowali zrozumieć okoliczności złych czynów bliźnich waszych i wreszcie byście zechcieli zatroszczyć się duchowo o tych, którzy was krzywdzą. A jeśli to wy skrzywdziliście kogoś, byście umieli prosić o przebaczenie bliźniego i mnie. Czyż nie jest to piękna miłość, tak bardzo bezinteresowna, a tak bardzo ciesząca serce moje, w dodatku przemieniająca oblicze świata tego. Pragnijcie mnie poznawać i miłość moją, po to, by podążać odważnie śladami mymi. Chcę was prowadzić do coraz większej jedności ze mną. To powinno być istotą życia waszego. Nie ma niczego ważniejszego i żadnej innej gwarancji osiągnięcia celu najwyższego. Zbawienie duszy. Ci, którzy już mnie znacie, nie lękajcie się. Zapragnijcie wchodzić coraz głębiej w tajniki serca mego. Pomogę wam, nowicjuszy poprowadzę z jeszcze większą hojnością, gdyż bardzo pragnę szczęścia waszego, a ono jest tylko we mnie. Umiłowani, tyle mamy do zrobienia, tyle serc obudzić trzeba. To wasze zadanie, z pomocą moją. Samodzielne działanie zwycięstw nie da. W całym tym dziele musicie się jednoczyć ze mną, jedynym Panem waszym, który o wszystko zadba, a zasłuchanej duszy szeptać będzie słowa mające sprawczość. Słowo moje żyje i działa, jest święte i ma moc, nie kłamie, nie oszukuje, bowiem jest prawdą. Niech ono panuje pośród was i niesie pokój, zrozumienie, oddanie i miłość. Tylko wtedy uda się wam wyeliminować wszystko to, co złe w życiu wspólnoty narodowej. Przyjdzie wówczas ocalenie oraz uzdrowienie wszelkich relacji społecznych. O siebie walczcie, o swoje rodziny, znajomych, przyjaciół w znojnej walce o lepszą przyszłość. To jest praca duchowa od podstaw.
Nikt obojętnym być nie może, zwłaszcza ci, którzy mnie już poznali. Nie wykluczajcie grzeszników, przed oczyma mając grzeszność swoją. Okazałem wam miłosierdzie, więc i wy bądźcie miłosierni. Nigdy nikomu wiary nie narzucajcie, ale pomagajcie dyskretnie w odkryciu przez nich mojego istnienia i mojego działania w świecie. Wszystkich otoczcie modlitwą. Dbajcie o kapłanów waszych, tak bardzo zagrożonych dzisiaj grzechem zdrady Pana swego. Duch Judasza czyni spustoszenia. Módlcie się za nich, nie obgadujcie. Niech odczuwana przez nich samotność, brak akceptacji nie będzie przyczynkiem zaparcia się stanu kapłańskiego, czyli mnie, który ich powołałem. Gdy zabraknie kapłanów, Kościół mój będzie się chylił ku upadkowi. Pustynia duchowa stanie się faktem, jak w wielu krajach Zachodu. Gdy gorszyć was będą grzechami swymi, idźcie do ich przełożonych. Natura ludzka grzeszną jest, potrafi zniszczyć wszystkie dzieła moje, świadcząc przeciw mnie. Takie jesteście dzieci moje, a mimo tego kocham was bezgranicznie. Nieskończoność miłości mojej usprawiedliwia was i ratuje. Waszą nadzieją jest wierność moja, dlatego trwajcie przy mnie, zwracajcie się ciągle do mnie. Ufajcie, ufajcie, ufajcie. W tym świecie pewna jest tylko miłość moja. Błogosławię was, skarby, każdego przytulając do serca swego. Ono jest schronem i źródłem wszystkich dóbr. Bez lęku przystąpcie i bierzcie. Amen. Jezus Chrystus w hojności niepojęty.